W ramach Trybuny Obywatelskiej.
Witam wszystkim, jestem taki maratończyk i niektórym mogę się wydawać taki troszeczkę nachalny, trochę taki, no nie wiem jak to nazwać, nudnym. Ale był taki rzymski myśliciel, nazywał się Katon i on mówił co chwilę, że Kartagina musi zginąć. I ja ciągle też powtarzam, powiedzmy, że musimy, znaczy ciągle mówię o tych samych sprawach. Mówię o sprawach naszej koszalińskiej tożsamości. Ciągle się pytałem o sprawę inżyniera Cepuszyłowa, dlaczego został zabity. Teraz już wiem, że ja wiem, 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 że, że, że to się wydaje nudne, ale niestety w Koszalinie jest rondo Łupaszki, a Łupaszka wydał wyrok na inżyniera Cepuszyłowa, karę śmierci. Żyjemy w czasach demokratycznych i nie powinniśmy, moim zdaniem, powielać mordów politycznych. A to niestety był mord polityczny i ja to dokładnie sprawdziłem. Starosta Dobrzycki, pierwszy pełnomocnik rządu polskiego, tu, który tutaj urzędował w Koszalinie, mówił, że o zmarłych to zazwyczaj nie wypada mówić źle. Mówi się zazwyczaj zdawkowo dobrze, ale o Aleksandrze Cepuszyłowie można tylko mówić o samych superlatywach. Zginął z rąk innych Polaków wielki patriota Aleksander Cepuszyłow. I jeszcze raz protestuję przeciwko temu, że tak powierzchownie została tutaj podjęta na tej sali decyzja nadająca imię Łupaszki człowieka, który wydawał wyroki śmierci, czyli to jest propagowanie mordów politycznych. Teraz druga sprawa. Raduje się serce, raduje się dusza, jeżeli jeżdżę od Artium do ulicy czwartego marca, widzę, jak się wspaniale buduje ten zalew, Koszalińska Malta, i jestem za to bardzo wdzięczny i sekunduję temu. I powiem tak, że tutaj to się, te, te moje tematy się łączą. Tu w Koszalinie ma być wybudowany na placu, na rynku staromiejskim scena, duży taki szklany pawilon podobny do forum, yy, czyli tam, gdzie mieści się Głos Koszaliński, i większość mieszkańców, ja to stwierdziłem, gdyby zrobić, gdybym, gdybym nie został wyrzucony z telewizji, zrobiłbym sondę wśród mieszkańców i większość by na pewno mi odpowiedziała, że już Powiem o pomniku, nie muszę mówić, bo wszyscy się zgadzamy, że ten pomnik jest słuszny. Nikt nie zaprzeczył, napisałem duży elaborat i y, dużo punktów i nikt nie zaprzeczył y, przeciwko słuszności tych punktów. I ten pomnik ma być przeniesiony do parku. Uważam, że to jest niesłuszna decyzja, ten pomnik powinien zostać, ponieważ tak jak na przykład Państwo nosicie na ręku obrączkę i miejsce obrączki jest na palcu serdecznym, nie gdzie indziej. Nie można go obrączki kłaść na palec od nogi i tak dalej. Przeniesienie tego pomnika z placu centralnego to będzie takie potraktowanie y, y, naszej tożsamości jak obrączki ślubnej, zdjęcie z palca serdecznego. I tutaj na przykład była taka konferencja y, zorganizowana z inicjatywy pana prezydenta Jedlińskiego, ale pan prezydent na tej konferencji nie był i na tej konferencji zwołanej przez pana prezydenta większość osób protestowała przeciwko budowaniu szklanego pawilonu tutaj na rynku staromiejskim. Ja proponuję, żeby te, skoro taki pawilon chce się zbudować, to weźmy przykład z Wrocławia. We Wrocławiu blisko hali ludowej jest taki, można powiedzieć, zalew piękny, fontanny, prawda, i tak dalej. I tam jest y, miejsce. Proszę panią, proszę nie rozmawiać. Nie, proszę pani, znaczy to są sprawy bardzo ważne i po prostu jeżeli tak podchodzimy do, y, lekko do tego, to ja się później nie dziwię, że przechodzą takie uchwały, bo władza reprezentuje społeczeństwo. Jakie jest społeczeństwo, jest taka władza. I wiem, już koniec, tak? W każdym razie y, bardzo proszę, ażeby ten pomnik, żeby pomnik został, ja mówię jako mieszkaniec Koszalina i wyrażam wolę większość mieszkańców, i, a druga sprawa, żeby ten pawilon szklany tutaj nie powstawał, ponieważ on, można powiedzieć, zeszpeci to miejsce i miejsce jego byłoby lepsze tam koło właśnie tego y, zalewu, tej koszalińskiej Malty. Dziękuję.
Dziękuję. Dokładnie zmieścił się pan w pięciu minutach.